Była połowa sierpnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku. W niemieckim porcie Wilhelmshaven zacumował polski jacht. Jacht z wysokim polskim oficerem na pokładzie. Wkrótce ten oficer z miejscowej placówki pocztowej wysłał list. Jego adresatem był attaché wojskowy przy ambasadzie Stanów Zjednoczonych w Bonn. Jestem oficerem armii jednego z państw Układu Warszawskiego. Chciałbym spotkać się w tajemnicy z przedstawicielem armii U S A, pisał. Tak zaczyna się historia jednej z najbardziej obrzydliwych zdrad w najnowszych dziejach naszej ojczyzny. Historia Ryszarda Kuklińskiego. Mimo że to dzieje najnowsze, to życiorys Ryszarda Kuklińskiego jest pełen niejednoznaczności i niejasności, do tego stopnia, że nie jesteśmy pewni, kiedy on się dokładnie urodził. Sam podawał kilka różnych dat, ale przyjmijmy za większością źródeł, że Ryszard Kukliński urodził się trzynastego czerwca tysiąc dziewięćset trzydziestego roku w Warszawie, jako jedyne dziecko Stanisława Kuklińskiego i Anny z domu Kotaniec. Sam Kukliński we wczesnej młodości posługiwał się różnymi datami urodzenia, ale to nie jest dla nas specjalnie istotne. Istotne jest to, że jego ojciec został aresztowany za działalność konspiracyjną w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim, po czym zginął w obozie koncentracyjnym Sachsenhausen. Po aresztowaniu ojca Kukliński wyjechał do Radomia, a w zasadzie pod Radom do swego stryja. Tam, jak sam twierdził, należał do Armii Krajowej, walczył w Powstaniu Warszawskim. Innym zaś razem przypisywał sobie przynależność do grupy Miecz i Pług, a także do organizacji Młot i Sierp. Z zeznań świadków i jego własnych zeznań przed komisją partyjną wynika jednak, że nie należał do żadnej organizacji podziemnej. szóstego sierpnia ponoć wywieziono go na roboty do Niemiec, ale z tym też sprawa nie jest jasna. Zeznania Kuklińskiego nie są tutaj spójne. Sam Kukliński miotał się tutaj i podawał rozliczne sprzeczne wersje. To, co wiemy na pewno, to że już po wojnie Kukliński zamieszkał z matką we Wrocławiu przy ulicy Blaszanej. Początkowo usiłował uczyć się zawodu ślusarza, ale to niespecjalnie mu wyszło. szóstego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku wstąpił do Polskiej Partii Robotniczej. Jego legitymacja miała numer zero sześć pięćdziesiąt pięć dziewięć dwa dziewięć i to jest informacja, która jest już pewna i potwierdzona. Od siódmego marca do trzynastego kwietnia tego samego roku był zresztą aresztowany, podejrzany o napad rabunkowy, ale został ostatecznie zwolniony z nieznanych do tej pory przyczyn. Część dokumentów dotyczących Kuklińskiego w tajemniczy sposób zniknęła po roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym, a zatem części informacji o jego najmłodszych latach i nie tylko zresztą najzwyczajniej w świecie nie jesteśmy w stanie odtworzyć.
Wiemy na przykład, że przez pewien czas należał on do Ochotniczej Rezerwy Milicji Obywatelskiej, ale nie mamy w tej chwili dokumentacji na ten temat. pierwszego października tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku Ryszard Kukliński rozpoczął swoją karierę wojskową. Został przyjęty do Oficerskiej Szkoły Piechoty numer jeden we Wrocławiu, którą ukończył w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ze stopniem chorążego. W kolejnych latach służył w jednostkach liniowych Wojska Polskiego, awansując stopniowo na podporucznika, kapitana, wreszcie w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym ukończył Akademię Sztabu Generalnego w Rembertowie, co otwarło dla niego drogę do dalszej kariery wojskowej. Po studiach w Akademii Sztabu Generalnego został oficerem sztabowym, zajmował się planowaniem operacyjnym, grami wojennymi i przygotowaniem manewrów wojskowych. W latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt siódmy do tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt osiem pełnił służbę w Międzynarodowej Komisji Nadzoru i Kontroli w Wietnamie. Po powrocie do kraju brał udział w opracowaniu ćwiczeń wojsk Układu Warszawskiego oraz planowaniu, między innymi scenariuszy wojennych dotyczących interwencji w sąsiednich krajach. W roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim został awansowany do stopnia pułkownika. Aby dobrze zrozumieć poziom potencjalnej szkodliwości informacji ujawnionych przez Ryszarda Kuklińskiego na rzecz Amerykanów, na szkodę Wojska Polskiego, musimy zrozumieć, czym w istocie rzeczy Ryszard Kukliński zajmował się w wojsku. A w rzeczonym Wojsku Polskim był po prostu oficerem, wysokim oficerem sztabu generalnego. Zresztą kilkakrotnie proponowano mu awans. Na przykład w roku siedemdziesiątym pierwszym zaproponowano mu stanowisko dowódcy pułku w Kłodzku. Odmówił wtedy tego awansu. W roku siedemdziesiątym trzecim ponowiono propozycję skierowania Kuklińskiego na dowódcze stanowisko, tym razem na szefa sztabu czwartej Dywizji Zmechanizowanej w Krośnie Odrzańskim. Pułkownik Kukliński ponownie odmówił, tym razem zasłaniając się stanem zdrowia żony. W rzeczywistości nie chciał odejść z pracy w Warszawie, gdyż to przerwałoby jego współpracę z Amerykanami. Ostatecznie w sztabie generalnym zarzucono pomysł powierzenia mu jednostki terenowej. Kukliński pozostał w sztabie generalnym, gdzie zajmował się istotnymi projektami. Jednym z nich był projekt pod kryptonimem Albatros, który zakładał wybudowanie trzech podziemnych schronów atomowych na wypadek konfliktu zbrojnego dla przedstawicieli dowództwa Zjednoczonych Sił Zbrojnych Układu Warszawskiego. W lutym roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego Kukliński został skierowany wraz z grupą oficerów, w tym z generałem Czesławem Kiszczakiem, na dwumiesięczny kurs w Akademii Sztabu Generalnego Sił Zbrojnych Związku Radzieckiego. Po kursie generał Wojciech Jaruzelski zaprosił oficerów uczestniczących w szkoleniu do swojego gabinetu i poprosił ich o swoje refleksje. Kukliński miał wyrazić wówczas pogląd, że Moskwa wyolbrzymia zagrożenie ze strony NATO wobec wszczęcia wojny przeciwko Układowi Warszawskiemu.
dwunastego października tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku, w Dniu Wojska Polskiego, Kukliński został odznaczony przez generała Siwickiego Krzyżem Kawalerskim Orderu Odrodzenia Polski. Gratulacje Kuklińskiemu składał wtedy osobiście minister obrony narodowej Wojciech Jaruzelski. W czerwcu roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego szef zarządu pierwszego Sztabu Generalnego Wojska Polskiego, generał Wacław Szklarski, wyznaczył Kuklińskiego na szefa oddziału planowania ogólnego zarządu z zaszeregowaniem do stopnia generała brygady. W grudniu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku Kukliński uczestniczył w Budapeszcie w posiedzeniu Komitetu Ministrów Obrony Państw Układu Warszawskiego. I tak dalej, i tak dalej. Tych faktów z jego życiorysu możemy Państwu przypominać czy przedstawiać jeszcze więcej. Jest to dla nas istotne o tyle, o ile udowadnia, że Ryszard Kukliński był wysokim stopniem oficerem, który miał dostęp do istotnych tajemnic państwowych. Ba, w części przypadków brał udział w planowaniu różnego rodzaju tajnych operacji, a zatem jego dostęp nie ograniczał się do jakiejś teoretycznej wiedzy, ale do wiedzy bardzo, ale to bardzo szczegółowej. Jak już wspomniałem we wstępie, w sierpniu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku podczas swojego rejsu do Holandii Kukliński nawo-, nawiązał pierwszy kontakt z C I A. osiemnastego sierpnia w Hadze odbyło się werbunkowe spotkanie, w wyniku którego Kukliński został agentem C I A pod pseudonimem Jack Strong. Przez kolejne lata, lata siedemdziesiąte i na początku lat osiemdziesiątych, Ryszard Kukliński przekazywał Amerykanom ogromną ilość bardzo ważnych dokumentów dotyczących Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej oraz Wojska Polskiego, a także planów Układu Warszawskiego. Wśród informacji były między innymi plany rozmieszczenia wojsk, dane o broni, o potencjalnych strategiach militarnych Wojska Polskiego i Układu Warszawskiego. Sam Kukliński deklarował, że ta współpraca podejmowana była nie dla zysku, ale z przyczyn ideowych. Źródła jednak nie potwierdzają, że Kukliński nie pobierał honorariów za swoją pracę. W nocy z siódmego na ósmego listopada tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku, a zatem tuż przed wprowadzeniem stanu wojennego, Amerykanie ewakuowali z Polski swojego cennego agenta, a zatem Kukliński przed dekonspiracją został wywieziony z terenu Polski. Po ucieczce przebywał w U S A, w Polsce Ludowej uznawany był za zdrajcę.
dwudziestego trzeciego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku Sąd Wojskowy w Warszawie skazał Ryszarda Kuklińskiego w trybie zaocznym za zdradę ojczyzny na karę śmierci. Wyrok ten został uchylony w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym, a w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym postępowanie zostało umorzone przez Naczelną Prokuraturę Wojskową, która uznała, że Kukliński działał w stanie wyższej konieczności. Ostatecznie zdrajca zmarł jedenastego lutego dwa tysiące czwartego roku w Tampie na Florydzie w Stanach Zjednoczonych. Po jego śmierci prochy zostały sprowadzone do Polski i dziewiętnastego czerwca dwa tysiące czwartego roku złożone na cmentarzu wojskowym na Powązkach w Alei Zasłużonych. W roku dwa tysiące szesnastym prezydent Rzeczpospolitej Polskiej Andrzej Duda mianował pośmiertnie Kuklińskiego na stopień generała brygady. To, szanowni państwo, tyle, jeśli chodzi o suche fakty. Teraz zaś pora na ocenę. Prawda jest taka, że nie da się ani logicznie, ani moralnie obronić fałszywego argumentu, że Kukliński wszystko, co czynił, czynił dla naszego, dla polskiego dobra. Nie da się obronić tezy, że pracował przeciwko sowieckiemu ciemiężcy czy sowieckiemu okupantowi. Kukliński nie wynosił do Amerykanów żadnych tajemnic Kremla, nie wynosił żadnych tajemnic Armii Czerwonej, lecz tajemnice Polski, tajemnice Wojska Polskiego. W ewentualnym konflikcie, w ewentualnym starciu zbrojnym to Wojsko Polskie, Polska i Polacy byliby traktowani jako wróg. To polskie obiekty strategiczne, to polscy żołnierze byliby celami dla amerykańskich rakiet. Posługując się półprawdami i konfabulacjami, posługując się ordynarnym kłamstwem, przez całe dekady urabiano umysły Polaków, że białe jest czarne, a czarne jest białe. Kukliński jest obecnie patronem ulic i placów, ma swoje pomniki i tablice. Ba, te tablice znajdują się niejednokrotnie nawet we wnętrzach kościołów, chociażby w Bazylice Świętej Brygidy w Gdańsku. Co roku w rocznicę śmierci Kuklińskiego stowarzyszenie o nazwie Nomen Omen Godność wręcza nagrody, którymi są figurki prezydenta Stanów Zjednoczonych Ameryki Północnej Ronalda Reagana. Na szczęście w ostatnich latach dyskusja wokół postaci Ryszarda Kuklińskiego zaczęła się od nowa. Aby wyjść we właściwy sposób do tej dyskusji, warto przypomnieć sobie, jak brzmiała rota przysięgi, którą Ryszard Kukliński złożył w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym, wstępując do Wojska Polskiego. A brzmi ona: Przysięgam uroczyście narodowi polskiemu walczyć do ostatniego tchu w obronie ojczyzny, wyzwolonej z przemocy niemieckiej i niezłomnie strzec wolności, niepodległości i mocy Rzeczypospolitej Polskiej. Przysięgam wypełniać rzetelnie i sumiennie obowiązki żołnierza, wykonywać wiernie rozkazy przełożonych, przestrzegać ściśle regulaminów i dochować tajemnicy wojskowej. Przysięgam służyć ze wszystkich sił Rzeczpospolitej Polskiej, bronić niezłomnie jej ustroju demokratycznego i dochować wierności prezydentowi Rzeczpospolitej. Przysięgam stać nieugięcie na straży praw ludu polskiego, mieć wszystkich obywateli w równym poszanowaniu i nigdy nie splamić godności Polaka. Tak mi dopomóż Bóg. Te słowa wypowiedział w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym Ryszard Kukliński. Nie ma tu ani zdania, ani słowa o wierności Związku Radzieckiemu. Nie ma tu ani słowa o komunizmie. Są natomiast słowa o Polsce, o dochowaniu wierności Polsce, jej ustrojowi, jej ludowi. Sam Kukliński twierdził, że był rzekomo wierny przysiędze akowskiej, którą podobno miał składać. To oczywiście kłamstwo, kłamstwo udowodnione przez historyków, ale nawet gdyby była to prawda, to przecież w przysiędze Armii Krajowej nie było ani słowa o tym, że wolno zdradzać swój kraj. Nie było ani słowa o tym, że wolno podejmować współpracę z służbami specjalnymi innego państwa, narażając na szwank swoich współobywateli, narażając na szwank członków własnego narodu. Zresztą działalność agenturalna Kuklińskiego budzi kontrowersje nawet wśród historyków i wojskowych. Zdaniem historyka Pawła Wieczorkiewicza oraz generała Franciszka Puchały istnieje wysokie prawdopodobieństwo, że Kukliński mógł być w istocie podwójnym agentem, działającym także na rzecz wywiadu radzieckiego. Na taką możliwość wskazywał również generał Czesław Kiszczak, a bezpośrednio twierdził tak były radziecki atasze wojskowy Jurij Liliow. Niezależnie jednak od tego, jaka była prawda, niezależnie od tego, jakie są nasze oceny Ryszarda Kuklińskiego i jego postępku, dzisiaj ta postać kreowana jest na bohatera. Czy można zdradzić ustrój, nie zdradzając państwa? Czy można donosić na własne państwo, zdradzać jego strategiczne tajemnice, jego położenie jego wojsk, jego strategiczne, istotne dla funkcjonowania gospodarki narodowej i bezpieczeństwa narodowego obiekty, a jednocześnie pozostać w lojalności wobec narodu? Nie.
Ponieważ jeśli zdrada Kuklińskiego przyniosłaby fizyczne owoce, jeśli w przyszłym, niedoszłym na szczęście konflikcie pomiędzy Zachodem a Wschodem doszłoby do siłowej konfrontacji, przede wszystkim tymi, którzy ucierpieliby najwięcej, byliby właśnie zwykli Polacy. To właśnie naród polski poniósłby realną, straszliwą cenę zdrady Ryszarda Kuklińskiego. Dziś Ryszard Kukliński jest przedstawiany nam jako bohater, ale tak naprawdę jest pewnym symbolem. Symbolem miejsca, które Polska ma dzisiaj w globalnej polityce. Zatem kim był w istocie rzeczy Ryszard Kukliński? Bohaterem, jak chcą jedni, czy zdrajcą, jak chcą inni? Jeśli bohaterem, to na pewno nie dla mnie, to na pewno nie dla nas. Jeśli dla jakichś Polaków, to dla tych, którzy co prawda uważają się za patriotów i jako tacy się deklarują, ale tak naprawdę w głębi serca bardziej nienawidzą Rosji niż kochają Polskę. A czy był bohaterem dla Amerykanów? Był dla nich użytecznym narzędziem. Był takim narzędziem, które na pewno się ceni, ale czy w istocie rzeczy się je szanuje? Wydaje mi się, że nie. W końcu nikt nie szanuje zdrajców. Dziękuję Państwu za uwagę. Mam nadzieję, że program się spodobał. Dziękuję Państwu za duże zainteresowanie moim poprzednim nagraniem o fałszywym profesorze Bartoszewskim. Dziękuję za wszystkie komentarze, dziękuję za lajki, dziękuję za nowe subskrypcje. Rzecz jasna dziękuję także za obecność naszym stałym subskrybentom. Miło Państwa widzieć. Cieszę się, że jesteście z nami i nas wspieracie. To Wasze wsparcie jest dla Was, dla nas niezwykle ważne. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Portal Myśl Polska Info wraca po niemal trzech latach nielegalnej blokady. Bieżące omówienia, myśl polityczna, historia, kultura i geopolityka. Wszystko starannie przygotowane przez nasz zespół redakcyjny. Myśl Polska kropka info. Głos realizmu.
Chrobry Szlak to publicystyka, komentarze i informacje na najwyższym poziomie. Niestety nasz kanał w wyniku działań wrogich nam osób, upadłych konserwatystów, został skasowany przez YouTube'a. Prosimy, szukajcie nas na YouTubie na nowym kanale Chrobry Szlak T V Kamil Klimczak. Dziękuję i do zobaczenia.